Hej, dzisiaj mam dla Was ulubieńców miesiąca września. Wiem, że przez ostatni czas byłam troszeczkę nieobecna, we wrześniu się pojawił tylko jeden film niestety, ale teraz spróbuję to naprawić. Nagrałam na przykład tutorial do makijażu, który mam w tym momencie na sobie, także on pojawi się na dniach. Teraz będę też nagrywała halloweenowe makijaże, także miejcie oko na nie, niedługo się pojawią i mam nadzieję, że dużo mi się uda tych makijaży dodać przed końcem miesiąca. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz przejdziemy do ulubieńców i zacznę od produktu, który mam w tym momencie na ustach. Jest to ta przepiękna śliwkowa, matowa szminka. Chociaż powiem Wam szczerze, że w podglądzie, jak widzę, ona wybija się troszeczkę na bardziej ciepłą niż jest w rzeczywistości. Ona bardziej wybija się z niej ten fioletowy odcień. W podglądzie wygląda troszeczkę bardziej na bordową, ale w rzeczywistości jest bardziej fioletowa, chociaż jest taka bardziej neutralna. Nie jest ani chłodna, ani ciepła i wygląda przepięknie. Ja ją ostatnio bardzo często noszę. Jest to po prostu idealny odcień na jesień. Nie jest zbyt mocny, przynajmniej dla mnie. Wiem, że dla niektórych może być to troszeczkę mocny odcień, ale dla mnie to jest jednak troszeczkę ta delikatniejsza jednak opcja właśnie ust jesiennych, ponieważ noszę jeszcze ciemniejsze burgundy, nawet wpadające bardziej, znaczy jakieś takie ciemne brązy, właśnie burgund wpadający już w czerń, taka bardzo, bardzo mocna. Także dla mnie ta szminka jest bardzo delikatna, ale się w niej po prostu zakochałam. Jest to szminka z firmy Karaja, jest to Wonder Fix No Transfer Lip Color w odcieniu 13. Jest to produkt, który kupiłam na targach właśnie Beauty Forum za jedyne 35 zł. Nie wiem, czy mieli wtedy jakąś promocję, ale to jest naprawdę niska cena i tą firmę dostaniecie na pewno internetowo, nie wiem, czy ona jest stacjonarnie gdziekolwiek dostępna, nie kojarzę, ale sprawdzę. I ta szminka, tak jak jest napisane w nazwie, że jest no transfer, ona się w ogóle nigdzie nie przenosi. Na przykład te szminki z Bourjois Velvet, to one jednak zostawiają troszeczkę śladu na kubku. Ta nie zostawia w ogóle, czy całując kogoś, czy pijąc gorącą herbatę teraz, ponieważ jest już troszeczkę jednak zimno, to nie zostawiamy śladu w ogóle na szminkach. Trzyma się idealnie, nie rozmazuje się, chyba że jemy oczywiście coś tłustego, no to wtedy po prostu ta szminka się rozpuści, ale ogólnie trzyma się rewelacyjnie, nie wysusza ust, wygląda po prostu cudownie, cudownie przez bardzo długie godziny. Także ja polecam, ja często właśnie ją w pracy noszę i jestem zachwycona, bo nie muszę poprawiać, jedynie muszę poprawić troszeczkę po jedzeniu, także jest rewelacja. Ale ta szminka ma jednak malutki minusik, ponieważ do jej aplikacji trzeba się niestety przyzwyczaić. Ja jestem przyzwyczajona do tych szminek matowych z Bourjois, które mają gęstszą konsystencję i łatwiej się je nakłada. Ta ma konsystencję niesamowicie płynną. Bardzo łatwo wyjechać poza kontur, wyjechać troszeczkę dalej niż byśmy chcieli, także trzeba bardzo, bardzo uważać przy aplikacji. Ale jak już właśnie się skupimy, jak już nam to wyjdzie, to się naprawdę opłaca, ponieważ kolor jest cudowny. Ja jestem zakochana. Na targach widziałam, że jest tylko drugi odcień dostępny, taki czerwony, troszeczkę taki neonowy. Chciałabym, żeby wypuścili więcej, ponieważ ja jestem zachwycona. A teraz przejdziemy do drugiego produktu do ust. Jest to także matowa szminka w płynie, tylko tym razem jest z marki Gerard Cosmetics. Gerard Cosmetics niedawno wypuścili szminki matowe w płynie. Dotychczas mieli tylko te w sztyfcie, które wiecie, że uwielbiam, ponieważ mam ich 13 sztuk w tym momencie.
A teraz jak właśnie wypuścili te nowe, to musiałam jedną kupić sobie na wypróbowanie. Dokładna nazwa tej szminki jest to Hydra-matte Liquid Lipstick i moja jest w odcieniu Serenity, czyli ten odcień, który Manny MUA stworzył właśnie razem z marką Gerard Cosmetics. Kolor jest przecudny, tutaj mam swatch dla Was, jest to taki piękny odcień ciepłego różu. Dodałam zdjęcie na Instagram i na Facebooka właśnie ostatnio, mając tą szminkę na ustach i miałam też tą szminkę w ostatnim filmiku z haulem z targów Beauty Forum. A jeśli chodzi o formułę tej szminki, to ona jest bardzo długotrwała, nawilżająca, mimo że ona właśnie jest z tych zastygających na mat, to ona nam te usta nawilży. Jeśli chodzi o wykończenie, to ona nie jest całkowicie matowa, jest to taki bardziej satynowo-matowy efekt, że ona troszeczkę będzie się bardziej błyszczała niż to, co mam w tym momencie na ustach. Właśnie jest taka bardziej satynowa. I co mogę o niej powiedzieć jeszcze, to ona jest jednak z tych, które się przenoszą na inne obiekty. Pijemy herbatę, zostawi ślad na ustach. Mimo tego ona się bardzo długo na tych ustach właśnie utrzymuje. Nawet pijąc kawę, pijąc herbatę, w ogóle tak jakby się nic z tymi ustami nie stało, mimo że ona się właśnie delikatnie przenosi. Ona jest taka troszeczkę taka tępa, jakby lepka, na ustach jest takie delikatne uczucie, ale to nie przeszkadza zupełnie w noszeniu w ciągu dnia. Kolor jest przecudowny, tak jak mówiłam, bardzo mi się podoba. Teraz jeszcze wypuścili nowe 3 odcienie, także nie wiem, czy się nie zdecyduję na któreś jeszcze z nich. Jedyny minus, znowu, <laughs> tak jak w poprzedniej, minusem w tym jest fakt, że ona zawiera tylko 1,75 ml produktu. Także to jest naprawdę ekstremalnie mało. To już po prostu dotykając tego opakowania wiemy, że tam jest mało produktu, bo jest niesamowicie lekki. I na przykład te szminki z Bourjois mają 7 ml, ta z Karaji, nie wiem, czy będzie miała na opakowaniu napisana, ta ma 5 ml, ta ma 1,75, także jest niesamowita różnica, szczególnie, że ta szminka z Gerard Cosmetics, ona w regularnej cenie kosztuje $20. Jeśli będziecie chcieli zamówić, to zawsze na Facebooku jest jakiś kupon rabatowy. Zawsze znajdziecie minimum 35%, jak nie 50%. Ja właśnie ją kupiłam minus 50% i jeszcze była też darmowa wysyłka. Także da się ją kupić taniej, ale $20, nawet jak kupujemy za $10, $10 za szminkę, którą będziemy niestety dosyć krótko używać, ponieważ no, ten produkt na długo nam nie starczy, jak ma tam 1,75 ml. Szkoda, ale wydaje mi się, że nawet jak zużyję, to kupię ponowne opakowanie. A teraz kilka słów o podkładzie z Narsa. Jest to podkład Sheer Glow w odcieniu Punjab. Filmik z pierwszym wrażeniem oraz testem na żywo niestety jeszcze się nie pojawił na kanale, ale w najbliższym czasie postaram się nagrać, ponieważ nagrałam już wieki temu i tylko czeka, czeka, czeka. Podkład ten nie jest skierowany typowo do mojej cery, ponieważ on jest rozświetlający, jest skierowany do skóry suchej i normalnej, ale wiele osób ze skórą mieszaną bardzo ten podkład poleca i właśnie dużo osób mówi, że jest to ich kosmetyk wszechczasów, także musiałam wypróbować też na własnej skórze.
I powiem Wam, że jestem zachwycona. Podkład ten daje takie średnie krycie, które możemy stopniować do mocnego. Daje przepiękne, przepiękne wykończenie. Jest takie właśnie rozświetlone, skóra wygląda mega zdrowo, wygląda promiennie, jest właśnie tak naturalnie rozświetlona. To nie są jakieś mega drobinki, właściwie to żadnych drobinek nie zauważyłam, ale skóra po prostu ładnie się jakby mieni, odbija ładnie światło, po prostu wygląda super, super, super. Ja jestem zachwycona z tym, jak wygląda. On po jakimś czasie, niezbyt długim, niestety zaczyna się świecić, no w końcu jest rozświetlający, ale z dobrą bazą matującą pod spodem wygląda cudnie przez długi, długi czas. Ja jestem zachwycona i będę używała, teraz muszę sobie kupić jaśniejszy odcień, ponieważ ten Punjab jest w tym momencie tak odrobinkę dla mnie za ciemny. Teraz planuję kupić odcień Fiji, żeby bardziej się dopasować, ale to też będzie idealny podkład na zimę właśnie, żeby tą skórę rozświetlić. Jak już mamy taką szarą skórę zmęczoną tym mrozem, to podkład rozświetlający się wtedy świetnie sprawdzi, szczególnie, że też zimą moja skóra jest troszeczkę bardziej w stronę normalnej, w trochę stronę suchej, mimo że też dalej troszeczkę ta strefa T się przytłuszcza, ale nie aż tak mocno jak właśnie latem. Ja jestem zachwycona i naprawdę bardzo, bardzo polecam Wam wypróbować. Narsa możecie znaleźć online, niekoniecznie musicie się wybrać po to za granicę, ale możecie właśnie dostać online z darmową wysyłką, także jeśli chcecie wiedzieć, to Wam odpiszę po prostu w komentarzu, gdzie możecie Narsa dostać. Dobra, następnie pokażę Wam bronzer z Too Faced. Jest to Milk Chocolate Soleil z Too Faced. Wygląda tak, przepiękne opakowanie i przepiękny w środku bronzer. Ja właśnie kupiłam z nadzieją, że będzie idealny do właśnie takich jasnych typowo karnacji, właśnie takich bladolicych, takich jak ja jestem zimą, gdzie moja skóra jest praktycznie biała. No może nie praktycznie biała, bo są dużo, dużo jaśniejsze ode mnie osoby, ale kiedy moja skóra jest taka mega jasna, to właśnie żeby móc używać jakiegoś właśnie takiego bronzera. On nie jest typowo chłodny, jest taki bardziej neutralny, nie jest też właśnie taki bardzo ciepły. Ładnie wygląda na skórze, mega naturalnie, nie jest to właśnie taki mega ciepły odcień, tylko jest taki naturalny, naturalnej opalenizny. Nie wykonturujemy tym produktem twarzy, ale właśnie tak dodamy takiego zdrowego wyglądu do naszej twarzy. Jest on mega jasny. Także jakbym chciała Wam zeswatchować na ręce, to tak naprawdę nie będzie śladu. Chociaż teraz jakbym właśnie nałożyła na policzki, to on będzie widoczny, ponieważ on budując te krycie dodatkowo jakby intensywność możemy sobie budować i on jest zauważalny właśnie na takiej skórze, jak ja mam teraz. No i na jasnych wypada naprawdę super. Bardzo mi się podoba konsystencja, jest taka mega kremowa, jest właśnie podobna do tych cieni z paletki Chocolate Bar. Jest mega kremowa, bardzo się fajnie rozprowadza. Ja właśnie teraz mam chęć kupić ciemniejsze odcienie, ponieważ jestem zachwycona, ale niekoniecznie zawsze chcę mieć taki jasny kontur, bo dzisiaj na przykład mam Dużo mocniejszy, tylko dzisiaj mam zrobiony paletką z Charlotte Tilbury. Także ja Wam bardzo polecam. Teraz jeszcze szczególnie, że Too Faced możecie dostać normalnie stacjonarnie w polskich Sephorach, nie we wszystkich, także sprawdźcie sobie dokładnie, gdzie produkty z Too Faced dostaniecie, ale dostaniecie na pewno je online, także ja Wam bardzo polecam spróbować. Ostatni już produkt nie będzie z kolorówki, a będzie to gadżet do włosów i mam tutaj na myśli Invisibobble. Są to te gumeczki właśnie takie wyglądające jak kiedyś kabel do telefonu stacjonarnego, jeśli kojarzycie jeszcze takie rzeczy. Ja długi czas jakby odbiegałam od tego, nie chciałam wypróbować, stwierdziłam, że mi to w życiu nie jest potrzebne, okazało się, że jest to mi mega potrzebne. Nowiutkie wyglądają tak, są mega malutkie. Moja właśnie ta, której używam ciągle, jest już mega rozciągnięta, ale można ją zalać wrzątkiem i ona się tak ładnie skurcza. Już to wypróbowałam. Wypróbowałam co prawda na gumce mojej siostry, która właśnie pierwsza kupiła te Invisibobble i właśnie u niej wypróbowałam to po raz pierwszy. Ja jestem zachwycona, naprawdę. Ona w ogóle włosów nie ciągnie, ładnie się rozciąga, także nie bójcie się, że ona jest jakaś niesamowicie malutka. Także mega się właśnie rozciąga. Świetnie sprawdza, czy do kucyków, czy do koków. Ja cały czas noszę koka, po prostu takiego ślimaka zawiniętego na czubku głowy i po prostu zawijam 3 razy, 3 czy 4, w zależności od po prostu etapu rozciągnięcia, ale się świetnie trzyma kok, nie ciągnie w ogóle włosów, nie wyrywa. Ja jestem zachwycona i one nie są drogie. Naprawdę, możecie sobie różne kupić kolory. Ja oczywiście sobie kupiłam kolor różowy, jak żeby inaczej, ale są jakieś różne mięty, jest też przezroczysty kolor, który się tak nie będzie bardzo rzucał w oczy, bo one za pięknie nie wyglądają w kucyku, ale w koku po prostu się chowa pod spód, pod włosy, także tego kompletnie nie widać. I to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie mi znać, czy macie któryś z tych produktów. Jeśli tak, to napiszcie mi, jakie jest wasze zdanie, czy jest takie samo jak moje, czy macie troszeczkę inną opinię oraz napiszcie mi, jacy są wasi ulubieńcy z poprzedniego miesiąca, bo się chętnie bardzo dowiem. Także to by było na tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!